Najlepsza mapa do farmienia expa w Fortnite. Wystarczy, że wpiszecie ten kod, wybierzecie tą grę i ustawicie ją potem na prywatną. I jak już będziecie w gierce, to podejdźcie do tego przycisku, kliknijcie E i pobiegnijcie tutaj do tej szafki i przy tej szafce użyjcie jakiejkolwiek emotki, aby przejść do tego pomieszczenia. Użyjcie emotki, aby zatrzymać ten czas i wpiszcie ten kod 349. A jak już to zrobicie, to musicie kliknąć ten przycisk tutaj, aby móc przejść do następnego pomieszczenia. I jak przejdziecie tutaj, musicie zebrać wszystkie liczby od 1 do 6. Dobra, i jak zbierzecie wszystkie liczby, to będziecie w takim pomieszczeniu, gdzie możecie farmić expa. I jak już zbierzecie wszystkie, to podejdźcie do tego przycisku, kliknijcie E i będziecie w takim pomieszczeniu, gdzie na awku możecie zbierać bardzo duże ilości expa. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i dajcie lajka i suba.